Pierwszy dzień pospinaliśmy się. Tutaj na tej skarpie i za tam była taka szczelina, to się spinaliśmy. Wszystko poszło gładziutko, bo jest z nami Bóg. Czuwa. Jest tak naprawdę zawsze z nami. Piękne, naprawdę rewelacyjne buty. Jestem z nich mega zadowolony. Są kurczę konkretnie zrobione, naprawdę. Idziemy tam, idziemy tam. Arcik się wspina. Da radę. A my idziemy na górę. Ja idę, tylko biorę sobie latarkę i takie rzeczy. Chłopaki weszli na górę.
Elo.
Archie dołącza. Elegancko.
Dołącza,
Jest kurwa moc!
Dołącza.
Gotowego.
Piąteczka, zajebiście. Zajebiście, Arcik, dobrze. Elegancko. Piękne zakończenie.
Wolisz trzy słowa do kamery.
Bolek, ja cię zajebia.
4. Bolek cię zajebia. Bolek będzie zajebany, o, to są trzy.
Bolek będzie zajebany.
Zdrówko, pyk.
Daj mi też zdrówko.
Napij się, człowieku.
Łyknijcie się, zdrówko.
Zdrówko.
Należy ci się.
Elegancko, chłopaki, gruba robota, dobrze. Wodę mamy, jak chcecie. Legowisko? Dokładnie, tam, tam, tam.
A czy my jeszcze musimy zjechać i musimy zejść stąd, tam do tego stanowiska. To zejście jest przejebane, stary. To nawet ja się tego by natracką.
Fajnie, fajnie wam poszło, no. Tam jest ten moment, co Artur szedł, to ja wiem, że jest trudny moment. Taki kurde.
A ten? Tu na początku?
I tak, taki płoże, no, że ślisko tam było pewnie.
Ale w sensie tu na początku w prawo?
Ja.
To ja to robię jak bez liny. Bo asekuracja dopiero była tu, jak to szło do góry. <laughs> Ale to nie jest strach właśnie, bo to jest to, że jak już wiesz, jakie ruchy robisz i wiesz, że zrobiłeś ileś razy i nauczysz się tego, żeby nie robić siłowo, żeby nie czepać, i żeby chwycić i trzymasz ten kamień, no to porównajcie sobie to do jazdy na rowerze.
A już poczułem to.
Jak na początku żeście jechali, to wiecie, nie skupialiście się na tym, żeby pedałować, żeby was pchała ta siła i żeby was nie bujało.
Tak.
I no kurwa byliście posrani, bo jest niepewnie, nie?
Żeby balans.
No i wy macie teraz to samo właśnie ze ścianką, że później to w ogóle nie będziecie rozumieć, czemu ludzie, wiesz, się tak boją albo czemu mają zawahanie.
Ale to, Bolek, widziałeś, przyjechali chopy pro z Czech, czy skąd oni byli? Albo z Francji, coś takiego.
A, tam ci no.
No, chopy no, typ, o, takich. Chłop się na ciebie patrzył, jak ty on był w szoku.
No gościu nie dowierzał, kurwa.
Chłop, wow, to tak po prostu.
Gościu serio nie dowierzał, no.
No. Bolek, idź w to na 100%, idź w to, serio, idź w to.
Brawo.
Mati!
Rozpalej to!
Chłopie, ja mam taką brzuskę wziąłem.
Aha, właśnie.
Taka ruba brzuska, taka.
Brzuska zajebiście, bo brzuska się poli nawet jak jest mokro.
Taka.
Michał.
No, opie, jak rzuciłem, od razu się pocięła sama.
No. Jak teraz pójdziesz, stary, na przykład byś zrobił taki eksperyment, że poszedłbyś 2 miesiące na ścianki, ale tak wiesz, z sercem na rynku, że
Już to woda.
No.
i rozciąganie, i żeby się nie skontuzjować, i żeby się skupić na technice, na tym skręcaniu i tak dalej, no to stary, po 2 miesiącach jak tu wracasz, to to jest do ciebie, chłopie, śmieszne.
I ten. No. Mhm.
I bo to wchodzi, chłopie, jak wiecie, no jak wódeczka z ogóreczkiem.
Jak masło. Tak jak wódeczka.
Naprawdę. Mi się wydaje, że też w miarę ogarnąłem szybko technika przez te bouldery, bo tam jest dużo takich skrętek, takich kurwa dziwnych pozycji, nie?
Tam trzeba się skręcać, kurwa, no.
No, bo na ściankach często jest tak, że
Idziesz po prostu, nie?
tak, ale ja doszedłem do tego 6.2 plus i zauważyłem, że na przykład miałem w kurwę więcej siły, zwinności, balansu i techniki od Błażeja, ale Błażej zasięgiem w kurwę dużo robił.
No, no, no.
Ej, na ściance się nie pije.
My to na pół mieli pić te. Sorry. <laughs> Nie, ogólnie to polecam też właśnie gumę na spinaczka, bo niby człowiek ma instynkt taki, że jak je, to wtedy jest w bezpiecznym miejscu.
Bo ciemno się robi, nie ma co przedłużać.
No.
No.
Właśnie po ciemnemu się najlepiej, hopie, wchodzi, bo nic nie widzi.
No bo nie widać, kurwa, no.
Jak ja zobaczył, hopie, w dzień
Słyszysz, Piotruś?
Nie mogę.
No, jak jest ciemno, to się
jakby
Bo nie widać.
najlepiej idzie.
mam ziomka w Piotrek taki, nie z Kielcy, się właśnie w Alpach z nim wspinek i tak dalej. Jak my wchodzili w Tatrach na taką ścianę i już było ciemno, już wyszło, czas gonił, kurwa, już to było przetrwanie, nie? <laughs> I go, no dobra, ty Bolek, ja tu pierdola stanowisko, taty na żywca, dobra? Dobra, okej, spoko. Chuj wie, jak to w ogóle trasa, no ale mówą, nie? I wiesz, jak ja to też przekurwiłem go, dom zajebiście, elegancko. Na następny dzień, chłopie, my zeszli z tej góry, popatrzyłem na ścianę, go dom, ja pierdolę, chłopie, kajo był.
No.
<laughs> Dobra.
A jest?
Idzie przed nami.
Jo, chłopie, chuja, kurwa, przyczepności w tych trzewikach. Rozjebia tego Adidasa, co on to, chłopie, kurwa, sklei?
Salewiki. Salewiki za 600. Dobry, dobry.
Dobry wieczór.
Nie widziałem pana.
Myślałam, co to za świetlik schodzi.
No, trzeba poświecić, bo tam serio już się ciemno robi.
No to niebezpiecznie, bo to jest tak wąziutko, no nie?
No, no tu ja, no ale...
Niech pan tutaj pomoże pani, bo...
<laughs> To jest kolega akurat, no ale...
Takie subtelne kroki.
Tak, buty albo no. I no niech pani mówi, czy nie ślepia.
Nie, nie, bo ja mam na głowie z tyłu, także super.
To dobrze.
Po prostu anioł mi świeci, no. Michał Archanioł, nie?
Michał Archanioł.
Takiego patrona mieć, to ja... Pięknie, naprawdę tu rzadko się ktoś taki trafia.
No przecież to nie ma problemu.
Żeby tutaj... O, jakie niebo.
Bardzo ładnie jest.
No.
Bezpiecznej drogi.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.
<clears throat> Siemanko. Dobra, zajebiście. Który?
Nie wiem, czy tu nie jest Nie wiem, czy to nie jest za fest.
A tacy? Nie jest za fest, dobre to mamy. No, sztos.
W ramach kurwa luzu, nie?
No, elegancko. Uuuu, jo cię dupcia.
No i tam no. Tam jest pod, gdzieś tam bolo to dał.
Tutaj się przygotowują wspinacze. Cisza i spokój. Jest i Piotrek.
Peace out.
Jaka to mucha? Alpinistyczna.
Alpinistyczna. A ona odleciała już i tu nie ma.
Alpinistyczne muchy znajdują się w górach.
Tam jest, patrz, patrz jak się wspina.
Jest.
4-2 robi. 4-2 plus.
4-2.
0.
Idziemy po wodę.
420.
No. This is the clarity killer. God bless. Przepięknie, idziemy po wodę. Jest, jest, jest. Tak jest.
I tak powoli.
O. O.
Kurwa, a pokaż sobie.
Fresh.
Prawie dwa razy.
Szybki sprint.
Nigdy nie brakło, nigdy. Ja tu mieszkam 50 lat, ale tu nigdy nie, tak, tu nigdy nie brakło wody.
nie Uff. Naprawdę czuję się mega świeżo. Rewelacja. Piękne widoki, ptaszki ćwierkają, natura. O to chodzi, tego mi trzeba w życiu.
Howdy.
Howdy. Przypinka.
Dawaj, dawaj. Jest pierwsza gleba, zaplątałeś się o lina. Mamy to!
Jest.
O, dobrze, dobrze. I tam masz chwyt.
O! Jo! Czuwaj, czuwaj!
Patrz, jak my jedziemy przed Bożym Ciałem w nocy, jedziemy.
Yo! We got it, boys!
Nie bój się, Michał, dawaj, po prostu obciąż linę, jesteś dobrze zawiązany, on cię trzymie.
Przebieraj nóżkami. Kurwa, czuję, jak mnie ciągnie.
No i dobrze, no to kontrolnie.
No, puszczaj, puszczaj. Puszczaj.
No, bo ja mówię tak.
Tutaj Piotrek się przygotowuje. Oliwka na plecach, oliwka Brazil. Jezu, semeczka.
Z dwóch stron.
Piękna.
Proszę się przypiąć.
Dobrze, że to? Nie, z ósemki ucho, widzisz? Ono ma być minimalnie większe niż pętla z uprzęży, bo wtedy bardziej obciążasz lina, a czyli mniej uszkadzasz uprząż, nie? Czaisz. Ale to już jest pierdoła tak naprawdę, nie?
A że pociągnąć mu?
W sensie, że kurwa, no widać, że jest chyba mniejsze, nie? Czy nie?
Nie, nie.
To teraz masz idealnie, no.
Piotruś, godem ci zmień se te buty, stary.
Zanim jesteś na dole. Serio, weź te buty, zobaczysz chłopie, jak pójdziesz.
Buty, bo stary, będziesz miał No.
Puścicie?
Kurwa.
Tam się kurwa wrzyna.
Ja, no tu się nic się nie stanie.
Mi też to boli, Piotrek.
Ty, kurwa, coś ty jest, kurwa, baba stary.
Dobra, już zamknij, kurwa, pysk, chłopie. Daj mi se to poprawić, zaraz sobie to ubieram, no ja pierdolę.
No bo kurwa, ty chłopie, co buty ubierasz, w jakich butów byś...
Idź se tam, kurwa, pochillować albo do Bolka
Jakich butów byś nie ubrał, to stary, ty kurwa jojcys.
Pokaż hejterom. Musisz się wkurwić, pokaż. Dawaj, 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 dobrze, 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 ładnie, ładnie. Mocno ręką, teraz ręką.
Kurwo jebana. Rozjebie mnie przecież chyba.
Lewo, tu możesz wsadzić, tu możesz wsadzić, tu możesz wsadzić, tu możesz wsadzić. I no palcami, żeby asekuracyjnie było.
Okej. No. Obciążę jak sobie ten palec się, że mi do dupy wejdzie. Sorry, kurwa, nie. Ja nie dam rady w tych butach. No kopię, kurwa, kaj.
Ale to za małe czy co?
W chuj. Ja pierdolę.
Nie jebnie, nie jebnie, zaufaj mi. O kurde, prawie spadł. Ej.
Stary.
Tak, czekaj, niech się ustawi tu. Elegancko. Zajebiście, zajebiście. O to chodzi. Okej. I to jest spinanie jak w Tatrach byśmy szli.
Ja. Tu jest punkt centralny, nie?
No.
I tu jest HMS wjebany. I ten HMS trzymie mnie, bo ja tu mu wyblinka zrobiono, że jak mi upierdoli taśma, to jeszcze mu wyblinka. Jak mi upierdoli wyblinka, to mu taśma, nie? Czyli mam dwa zabezpieczenia. I do tego punktu jeszcze przypinam przyrząd, który asekuruje Artura, nie?
Jebany.
Czujesz się?
Kurwa, Bolek, jakie mięśnie.
Halo? I tak. Pięknie. Zakręć.
A co jakby była taka sytuacja, że wam by liny nie starczyło, bo było na przykład, nie wiem, wzięliście za krótką.
Wszystko się do.
<laughs>
No to jest kwestia czasu.
Tak ma być.
Ja. Kurwa, że ją ciepło.
O panie, patrz, patrz.
Aha, to na odwrót jest, to tak jest hamulec.
Aha.
Bo tu robisz kąt. A czekaj, czy jeszcze by dało się...
Czyli dobrze.
Ja?
Buciki, ogólnie właśnie miałem mówić, te buty były 2 dni w biurze. Patrzcie. I tutaj się rozkleja, więc idą do zwrotu, zamówiłem już nową parę. Tu tak samo.